Słowa dzisiejszej Ewangelii. I tak się składa, że bardzo dobrze, że nie są miłe, dlatego że nasz Pan Jezus Chrystus nigdy nie miał za cel uchodzić za miłego faceta, ale zawsze wszystko, co głosił, mówił zawsze prawdziwie, kierując się miłością względem człowieka, a nie chęcią jakiegoś iluzorycznego zadowolenia swoich słuchaczy i utwierdzania ich w błędzie. Cenną uwagę czyni pan Michael Voris, rozważając temat Kościoła walczącego, twierdząc, że bycie miłym jest od szatana, dlatego że tworzy środowisko, w którym można pogrzebać prawdę. Nasz Pan natomiast był chodzącym i mówiącym przeciwieństwem bycia miłym. Jezus nigdy nie był miły, ale zawsze był prawdziwy. Kiedy wielokrotnie potępiał przywódców żydowskich i to do tego stopnia, że nazywał ich dziećmi szatana, grobami pobielanymi, nierozumnymi obłudnikami. Nie były też miłe słowa, które skierował do Piotra, mówiąc: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. I również katolicyzm nie jest miły. Tak mu daleko do bycia miłym, jak szatanowi do nieba. Nie mniemajcie, że przyszedłem zsyłać pokój na ziemię. Nie przyszedłem zsyłać na ziemię pokoju, ale miecz. I kto miłuje cokolwiek i kogokolwiek więcej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swojego krzyża i nie naśladuje mnie, nie jest mnie godzien. I nie są to miłe słowa dla ucha. I nie zapowiadają te słowa milutkiego życia. Nie mówią te słowa niczego, jakiejś miłej koegzystencji, jakimś wspólnym braterstwie, pełnym uśmiechu i fałszywie pojmowanej tolerancji, jakiejś jedności w różnorodności. I zapewne nie był również miły święty Paweł z Werony, którego dzisiaj wspominamy. Nie był też miły i święty Paweł apostoł, skoro pisze do Tymoteusza o swojej posłudze pełnej więzów, pełnej więzów niczym złoczyńca. Kiedy to mówi nam o swoich cierpieniach, o trudach, które znosił ze względu na nielicznych, ze względu na tych, którzy chcą przyjąć prawdę, aby dostąpić zbawienia. I ten niemiły apostoł wie, że pomimo tego, Że jego związują, że jemu zakazują mówić, to Słowo Boże nie jest związane. I czy przy pomocy jego posługi, czy też kogoś innego będzie głoszone i rozsiewane w sercach pokornych. To prześladowania, ucisk, utrata bliskości i sympatii z tym światem, brak pokoju, ale miecz. To wszystko czeka tych, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie. Ale z tych wszystkich utrapień i trudów wybawia Pan i nagradza wierność i wytrwałość świętym i wiecznym pokojem. I słowa naszego Pana, choć nie są miłe, to są prawdziwe, czego dowodzi życiorys wspomnianego dzisiaj w liturgii świętego Piotra z Werony, który to porzucił herezję Katarów i Manichejczyków, którą wyznawali jego rodzice i w której był wychowywany. Przyszedłem bowiem oddzielić syna od ojca, mówił nasz Pan, i będą nieprzyjaciółmi człowieka domownicy jego. I pomimo takiej rodziny od najmłodszych lat wykazywał wstręt do bezbożnictwa tych herezji. I niesamowicie zadziałała łaska Boża, dlatego że w Weronie nie było innej szkoły niż katolicka. Z tego też względu jego rodzice, pomimo tego, że wierzyli zupełnie inaczej niż głosi prawdziwa, jedyna apostolska wiara, to posłali go właśnie do tejże szkoły, aby tam zdobywał nauki. I jakżeż od najmłodszych lat Piotr z Werony nie był miły. Kiedy to jego wujek, będący heretykiem, cynicznie zapytał go pewnego razu, czego żeś tam się nauczył w tej szkole. Na co nasz przyszły święty odparł bez cienia wątpliwości wyznania prawdziwej wiary i zaczął odmawiać credo. I kiedy dorósł, wstąpił do zakonu dominikanów, którzy byli utrzymywani przez żyjącego jeszcze świętego Dominika w duchu najściślejszego zachowania świętych ustaw, jakie nadał swojemu zgromadzeniu. I będąc gorliwym kaznodzieją, nigdy nie nawoływał do tego, co miłe, ale nawoływał wręcz do wojny krzyżowej przeciw heretykom i skutkiem czego cała Toskania z fałszywych wierzeń została oczyszczona za jego czasów. Heretycy, stając z nim do dyskusji, tracili mowę. Pewnego razu jeden z fałszywie wierzących chciał z niego sobie zakpić, udając chorego i prosząc go o uzdrowienie. Na co święty Piotr z Werony odpowiedział: jeśli jesteś chory, to oczywiście proszę Pana Jezusa, aby cię uzdrowił, ale jeśli jesteś zdrowy, to niech cię dotknie ciężką chorobą.
Czyż to było miłe? Papież Grzegorz XI, widząc jego gorliwość i miłość do Kościoła Świętego, powierzył mu urząd, ale nie było to stanowisko jakiegoś miłego dyplomaty, czy też sekretarza do spraw jedności i ekumenizmu, ale został mianowany generalnym inkwizytorem we Włoszech, aby stać na straży warowni wiary, strzegąc jej nieskazitelności. I urząd ten, jakże chwalebny, pobudził przeciw niemu zaciętą nienawiść odszczepieńców. Tak zaciętą, że planowano go aż zabić. I kiedy o tym się dowiedział, to ani przez chwilę nie myślał o szukaniu jakiegokolwiek braterstwa, jakiegokolwiek kompromisu, jedności. Ale na jednym z kazań wygłosił, że doskonale wie, co planują jego nieprzyjaciele i że wycenili już jego głowę. I mówił jasno, że nie mogą wyświadczyć większego dobrodziejstwa, jak to, kiedy dadzą mu sposobność przelania krwi za Pana Jezusa, o co, jak sam zaświadczył, prosił podczas każdej mszy świętej. I kiedy zabójca ugodził go w głowę toporem, a następnie przebijał szpadą, Piotr zrobił to samo, co uczynił kilkanaście lat wcześniej, będąc małym dzieckiem, kiedy to wuj z niego drwił. Po prostu wypowiedział na głos bez zająknięcia credo. A wypowiadając słowa wyznania wiary, zapisał jeszcze je własną krwią na drodze. Bracia i siostry, prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy stale się trzymali świętej wiary, abyśmy ją pielęgnowali w sobie i rozszerzali wokół siebie, aż do stania się godnymi otrzymania palmy męczeństwa. W kolekcie zwracaliśmy się ku niebu z wołaniem o należytą gorliwość w wierze, za przykładem tegoż męczennika, który ze względu na to, że nie był miły dla tych, którzy tkwią w błędzie, otrzymał łaskę męczeństwa. Nie był miły, ale był miłosierny, walcząc o zbawienie duszy swojej i wszystkich tych, którzy zostali pochłonięci przez błędy i odstąpili od wiary. Bo przez swoje głoszenie pragnął przyprowadzić ich na powrót do prawdziwej wiary i do prawdziwego Boga jedynego.
Nie był miły, ale był miłosierny. Bo bycie miłym nie jest katolickie i nigdy nie było. Dlatego też strzeżmy się pobłażliwości, fałszywej życzliwości, bratania się z odstępstwami od wiary, a przez to wpadania w letniość i utratę smaku wiary. Strzeżmy się tego, abyśmy nie zwietrzeli. Dlatego, że sól, która zwietrzeje, nadaje się tylko do wyrzucenia i podeptania. A całe zło na świecie jest spowodowane przez letnich katolików, jak mawiał święty papież Pius V. Dlatego, że zło zawsze rozwija się, rozprzestrzenia i rozszerza przy współudziale bierności i obojętności dobra. A ta najświętsza ofiara jest sprawowana